Eluwa w drugiej części. Jesteśmy już mega szybko. Yy, nawet nie wiem, dwie, trzy sekundy minęły. Ja zabieram to całe. Widzicie, dużo tego jest. E, mm. O, mam budki. Teraz tylko klatę i jestem już cały wymarzony. Secie najlepszym na razie na tym serwerze, bo jest piątka widocznie. Najlepsza. Nie wiem, po co ja tyle się trudziłem, żeby uzbierać sto złotych. A tu nawet szóstek nie ma. Zbroi. Skam po prostu. Skandal. Ale dobra. Co tam? Przecież to nic nie szkodzi. I tak, i tak, i siak musiałem kupić dla was, widzowie. Bo jak można nie kupować na fajny odcineczek? No nic. A po prostu jak tak można. No po prostu świetny chłop. No nie, nie chcę tego. Co za śmieci mi wrzucasz. Tu wszyscy śmieci wyrzucają. O, co to było? Meczek. Okej, okej. Dirt, no takie słabe. Tylko ten mieczyk i Kylof, no to fajne. Net, nether już znajdziecie rozwalony cały łóżkami. Więc tam nawet nie ma co wbijać. O, o patrz, patrzcie na tego chłopaka, patrz. Wow, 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 wow. No, no Jezus! Widzowie, sami widzicie, wszyscy mi wchodzą pod celownik. Soj. Masz kanał na ty, jak tak, to masz soja. A ty znajdziecie... Dobra, nie wiem, zobaczymy.
Tak. Ok. To, to... Kurde, teraz nie mogę z nim gadać. Dobra, widzowie, na razie otwieramy. Co jest ważniejsze, otwieranie czy, czy dyskutowanie? Wiadomo, że otwieranie. A najlepiej, żeby dropiły takie... No, o, bacon, beacon, mieczyk, mieczyk. O, to ja. Jeszcze tu miejsce znajdę, bo patrzcie, to się tak powinno robić. Patrzajcie. I zawsze jest miejsce. Ale za dużo się właśnie nie zmieści. Bo większość to trójzęby, a po co mi trójzęby? Coś mi powie. No. No ładnie, ładnie. Widzowie, widzicie. Ale nie mam klaty. A klata jest najważniejsza dla mnie. No nie, nie ma co dać. No, wywalam to, to. To z expem. To, to. Dobra. I widzowie, oto w taki sposób skończyły nam się klucze. Ani jednej klaty z tysiąca kluczy. Dobra, ale kończymy odcinek, więc... Ee, no, takie zakończenie będzie fajne. Siemano, kolano, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo.